Dzień dobry, witam was bardzo serdecznie, bardzo gorąco, a tak jak wiecie, dropy ruszyły. Jeszcze raz przypomnę, bo wtedy chyba nie powiedziałem, że w środy też są rzuty dropów, więc jeszcze raz. Poniedziałki 17, środy 17, piątki 17. Zapraszam do siebie po odbiór żetonów. Oczywiście na tych streamach będziecie musieli posiedzieć i T78 lub TPZ7KP FW T25 sobie wziąć. Będziecie mieć ku temu taką okazję, jeżeli sfarmicie wymaganą ilość żetonów. Podana ilość żetonów jest przed wami. 50 żetonów T78, 45 żetonów T25 PZK PFW. Który czołg wziąć? Tutaj sytuacja moim zdaniem jest prosta i banalna. Pogram 3 gierki T78, <laughs> zagram jedną tym T25, ale uwierzcie mi, no nie jest to raczej czołg wart zachodu, żeby przychodzić, farmić te dropy, no chyba że kolekcjonersko, tak? Bo jeżeli nie macie żadnego z nich, wybór jest prosty, jeżeli macie T78, to na spokojnie możecie sobie wziąć te T25 kolekcjonerską, dodatkowo jakieś tam kamuflaże style 3D również na was czekają. Dlatego zapraszam, być może komuś się przyda ten odcinek. Tak przez chwilę wahałem się, czy w ogóle jest sens nagrywać ten odcinek, jeżeli chodzi o te nagrody właśnie za żetony, ale wydaje mi się, że będzie dobrze. Do materiału lecimy. Piękna sprawa, słuchajcie, bo wyrzuciło mnie na nagrywce, są bardzo duże problemy z serwerami. Jeżeli nie możecie wejść, to tak jak wam mówiłem na samym początku, jest to właśnie ten problem. Tutaj jest duży psikus, mam nadzieję, że wytrzymacie sobie dzielnie i wstrzymacie sobie tutaj te nerwy na wodzy poprzez takie akcje. No ja nie sądziłem, że akurat na nagrywce mnie wyrzuci i będę mieć problem z wczytaniem się. Troszeczkę brzydko powiedziałem tam kilka razy, ale słuchajcie, może uda się zrobić jeszcze jakąś sensowną grę. Podjeżdżam sobie tym T78, ładuję sobie te CR-ki, no i farmimy typa. Zobaczcie, na szóstym poziomie to będzie mieć całkiem niezłe przełożenie i zaraz wam też postaram się włączyć hitlock, jak tylko sobie strzelę jeszcze raz. Speedrun z włączania hitloga, cyk, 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 cyk. Ekstra. Nie włączyłem, jeszcze raz, dobra, okej, zastopuj, zapisz, ekstra. No i wychylamy się i znowuż łoimy typa. Więc tak jak widzicie, ten czołg będzie w stanie przemielić nawet tam 6, 7 i niekiedy 8-tierowe maszynki bez większego problemu ze względu na to, że mamy dobrą penetrację. No 221, więc aż taka piękna nie jest. Pytanie brzmi, czy to wam wystarczy, bo słuchajcie, każdy lubi coś innego. Okej, Juno się tutaj patrzy, 900 uszkodzeń zrobiono, więc czy T78 będzie genialnym czołgiem, genialną maszyną dla każdego? Moim zdaniem absolutnie nie. Jeżeli lubicie te deczki, lubicie sobie pograć na szóstym poziomie, to część z was prawdopodobnie z tą maszyną miała już do czynienia, bez względu na to, czy nią graliście, czy graliście na nią, bo jednak jest to bardzo ciekawy też odgłos wystrzału. Nie wiem, czy to słyszycie.
Nawet fajnie to słychać. A ja się zastanawiam, co dalej robić. No tutaj ekipa jedzie po moje T-150. Wydaje się troszeczkę mułowaty ten czołg momentami podczas obrotów, podczas rozruchu. Może to delikatnie irytować, więc zastanówcie się nad tym, czy nie wziąć sobie tutaj jakiegoś turbosa na tę maszynkę. Nie wiem, czy ja będę w stanie mu pomóc, raczej nie. No tutaj powinienem skończyć tego gościa na tym bisie, a się nie udaje, więc będę mieć zaraz cholerną lipę. Ach, jeszcze jedna pecha nie weszła, nie wiem, gdzie to poleciało. No i co, nie mam już HP, a TKW1SA zaraz po mnie wiedzie. Czy ja mogę stąd uciec? Raczej mi się nie wydaje. Ale jakbym go porobił jakoś w głupi sposób. Może na jakiegoś sajda da się złapać, nie wiem, nie mam pojęcia. Na sajda się chłop chyba nie da złapać, więc będę musiał się teraz modlić, słuchajcie, o wysokie losowanie. Nikt mi chyba już tutaj nie pomoże, co? No i wysokiego losowania nie ma. Problemy. Myślicie, że on może mnie przebić? Nie wiem. Dobra, strzelił, pomylił się. Mogę wyjechać, oddać strzał i gościa wyjąć. Mam dwóch gości nad sobą, z tego co widzę. Nie wiem, co się w ogóle dzieje, słuchajcie, bo tak jak mówię, gierkę mi wyrzuciło. Podczas wczytywania nie mogłem wejść do gry. Były problemy, a tutaj farma leci w najlepsze 2189 w pierwszej rundzie. No wygląda to całkiem miło, całkiem fajnie, całkiem przyjemnie. Tylko nie wiem, co dalej. Ło, to chyba kończą się nasze marzenia o gierce, co? Udało mi się jeszcze jednego ziomeczka sprzątnąć. Tego już niestety nie sprzątnę. Pamiętajcie, te RBM-y, czy te RBFM-y, tak na dobrą sprawę są całkiem niezłe, ale 2600 tym T78 zrobione. Jakby się pojawił właśnie w dużej ilości. Ciekawe, czy to znowuż nie zachwieje tego matchmakingu na tych szóstych tierach, czy tych TD-ków nie będzie zgoła jeszcze więcej niż jest teraz. Pytanie oczywiście zostawiam do odpowiedzi wam, ekspertom. Piszcie w komentarzach, czy to będą dymy, czy tutaj matchmaking po prostu dostanie totalnego pierdzielca i będą jeździć same te deki. Nie wydaje mi się, żeby to była aż tak popularna maszyna. Pamiętajcie, że Wargaming jest cwane i nie za bardzo chcę też dawać właśnie w tych żetonach, czy w tych sklepikach tych najlepszych maszynek, bo inaczej mogłoby się skończyć tak, że nikt by nic im ze sklepu nie kupił. No to co? Następna. No dobra, tak jak widzicie te moduły, ja sobie tutaj dałem różowe minus 8. Możecie zagrać na zwykłym, po prostu tak mi się wrzuciło. No jestem delikatnym fetyszystą, jeżeli chodzi o te <laughs> minus 8, powiem szczerze. Bardzo lubię wrzucać wszędzie, gdzie mogę. Pojedziemy sobie na heala. Ogólnie nie powinienem tego robić, ale tak właśnie zrobimy. Jest nawet taka emotka, tak zrobimy <laughs> na Twitchu. Tak się nazywa. A ja postanowię sobie podjechać na heala i nie wiem, czy będę w stanie coś stamtąd zrobić, czy może niekoniecznie. No tak jak wiecie, no 240 alfy jest przyjemna ta pena na standardzie, może nie jest za wysoka, na goldzie też nie są to wyżyny, ale na tier 6 uważam, że wystarczy w 100%.
Było konkretnie. Wątpię, że on podjedzie, raczej będzie się chciał cofać, więc ja już sobie tutaj wymierzę pechę. Na pewno się będzie cofał. Okej. Nie poszło to po mojej myśli tak, jak planowałem. Ale znowuż, jak to w życiu bywa, nie wszystko się przecież udaje. Tam jest w ogóle drugi ziomeczek, nie wiem, czy widzieliście. Plusem tego M100, M6, nie, <laughs> albo gdy stoi naprzeciwko was, jest na pewno to, że ta maszyna ma bardzo duży profil, więc nawet jak się ustawi jakoś dziwnie bokiem, to przeważnie będzie łatwo w nią trafić. Ten ziomeczek na tym krokodylu, on chyba będzie się tutaj <laughs> będzie się tutaj spoglądał, nie wiem, będzie się tu patrzył cały czas. Wątpię, że dokładnie odpuści tę pozycję. Czasami ludzie tak mają, że jak złapią jeden kąt, to go będą trzymać, aż ktoś ci wyjedzie pod celownik. Nawet jak nie ma do czego strzelać, nawet jak ci nikt nie wyjedzie przez 5 minut, to będą wpatrzeni w jeden punkcik. Troszeczkę jak sroka w gnat. Znacie te powiedzenie na pewno. 3 pechy zrobione. Czy jestem zadowolony z rezultatu? Tak średnio bym powiedział. Tak średnio bym powiedział, w ogóle chcę tutaj grać, się wystawiać na te 3 hateki, które są wymierzone. Nie podoba mi się to nic a nic. Tam szczurek odjechał, widzieliście? To powinno wejść, ale poleciało pod jakimś kątem dziwnym na wieżę, więc już tej pechy nie odzyskam niestety. Ale można zrobić kolejną. Nie wiem, mam coś dziwnego, jakieś takie dziwne połączenie z tym czołgiem. <laughs> Bo o co mi dokładnie chodzi, moi drodzy? Chodzi mi o to, że wystrzał z tego działa jest naprawdę, nie wiem, może ja po prostu nie gram na tych poziomach, dlatego tak mi się coś w głowie ubzdurało. No, w każdym razie uważam, że ten dźwięk tego wystrzału jest dość specyficzny, tak to nazwę. I mi się personalnie podoba. Wręcz bym powiedział, że nawet fajny. Jednak nie wiem tylko, czy każdemu w ogóle będzie to robiło jakąkolwiek różnicę, czy będzie wam to przeszkadzać, czy nie. Przeważnie liczą się parametry czołgu, niektórzy w ogóle grają bez dźwięku, inni bez muzyki, inni grają jeszcze na włączonych wszystkich dźwiękach, czy też wystrzałów i tym podobnych. No ja tutaj chyba już za dużo nie zrobię, moi kochani, tym magicznym T78, ale postaram się może jeszcze jedną pechę, jakby mi nie dał super. Nie mam już drużyny, moja drużyna wyparowała. Jakbyście się pytali, dlaczego tak szybko gadam, to dlatego, że wypiłem dzika o pierwszej w nocy, a wcześniej wypiłem jeszcze półlitrowego i trochę mnie nakręciło. Nie powinienem pić po pierwszej w nocy dzika, no to już chyba ostatni raz, co?
Dobra, przyjechali na plecy STRV z IKV-em. Da się tym grać. Nie jest to złe. Czy to jest najlepszy czołg szóstego tieru, jakim grałem? Prawdopodobnie też nie. Ale jest okej. Trzecia runda. Magicznym T78. Wydaje się to niezłe. Tylko pytanie też brzmi, gdzie mam pojechać. Dobra, słuchajcie, pojadę sobie na zielony, chociaż nie wiem, czy powinienem. Tam są znowuż dwa ej, a jakbym pojechał? Słuchajcie sobie na A1. Ja tam nigdy nie jeżdżę. Dla mnie ta pozycja to jest taka pozycja, gdzie mogę na przykład kończyć grę, bo wiem, że już się na przykład gierka skończyła. I akurat mam dostęp do tej pozycji, więc mogę ją wykorzystać. Są tam jakieś krzaki, można tam troszeczkę postrzelać, więc sprawdzę, czy w tym momencie będzie to miało ręce i nogi. Mogę zacząć nawet z dołu na samym początku. Mają dużo wolnych czołgów, KW2 nie jest za szybkie, KW1S też nie. Jakoś nie jeździ nie wiadomo jak szybko, łaje też nie, więc tutaj być może uda mi się coś nawet przysnajpić, ale podjechać czy nie podjechać, że to jest pytanie. Dobra, podjadę sobie na krótko. No widzę Hellcata i Fałkę po drugiej stronie. Tutaj jest jeszcze jakiś taki mały krzaczek. Ciekawe, czy on mi będzie dawać kamuflaż, czy nie. Prawdopodobnie tak. Więc sobie odjadę, strzelę i nie powinienem mieć spota. Tym bardziej na tych poziomach, gdzie ludzie raczej nie mają świetnych załóg. Tutaj trzymałem lewy przycisk myszy, dlatego nie weszło po serwerowym również. Możecie wykorzystywać sobie, jeżeli macie optykę na tych poziomach, właśnie ten zasięg widzenia w ten sposób. Nie wiem, kto do mnie dzwoni, ale wiem, że mi się to nie podoba. Mam nadzieję, że tego nie słyszycie, a ja sobie pogram dalej. Jak to dzwoni Rysiek, to przysięgam, skopię mu dupsko. Opa. Bardzo ładny traczek. Tutaj już będziemy mieć spota, ale to nic. Chyba aż tak, że nie będzie. Kurde, to... A, tu jest ta fałka z trollem. Dobra, nie, nie, nie. <laughs> Zapominam tych modeli czołgów. Czasami mi się coś pokrzaczy. A trzeba na nie bardzo, ale to bardzo uważać. To chyba mam magazynek, co? Albo nie ma magazynka, po prostu szybko strzela. Już mi się te wszystkie czołgi na tych lutierach mylą. Bardzo fajny odgłos wystrzału. Przez ten odgłos wystrzału aż chce mi się grać więcej tym czołgiem. Nie wiem, w sensie wiadomo, że nie grałbym tym 2-3 dni, ale kilka giereczek więcej jak najbardziej można byłoby sieknąć. Możliwe, że to akurat działa na plus tego czołgu u niektórych osób, tak jak u mnie. Ale zignorujcie, zignorujcie. Czy jest to najlepsza maszynka? Tak jak wam mówiłem przed chwilą na tundrze. Nie. Czy da się tym grać? Jak najbardziej poprawny tedeczek. Chociaż dla mnie personalnie zbyt dużego szału to to nie robi. Czy mogę tam się przebić jakoś w KW1S? Nie ma go pokazanego, okej.
Ale część z was, jak dostanie ten czołg, powinna być nawet zadowolona. Okej, nie mam optyki, to jest problem. Zobaczcie, jak już dużo damage'a mi uciekło przez to, że tej optyki nie posiadam. Bardzo irytująca sprawa. Zastanawiam się, czy nie uciec wyżej, bo oni tu mają raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem. Jezus Maria, to jest cały team. Teoretycznie powinienem uciec na górę. Ej, on jest tutaj? O, o. O, o. No słuchajcie, przez to, że nie uciekłem na górę, mogę mieć teraz duży problem. Pytanie tylko, czy on mnie spotnie. KW2 mają raczej słaby zasięg widzenia, prawda? Mogę chyba to zrobić. Super. I znowuż zobaczcie, wiedziałem, że mam uciekać na górę, a sobie zostałem, bo myślę sobie, a gram jakieś tam szóstki wywalone. Może sobie gdzieś tam jeszcze jedną pesteczkę zrobię za friko. No, warto słuchać tutaj swojego instynktu, grając w World of Tanks, bo często będzie w stanie wam uratować dupsko. Tak, po prostu, tak po ludzku. Nie wiem tylko, czy moja drużynka mi tutaj pomoże. Czy ja będę w stanie tędy strzelić? No jest jakaś tam pseudo pestka, ale nie ma chyba sensu. Nie wiem, gdzie to poleciało w ten No i wiem, że fałka może mi przyjechać zaraz na twarz, więc to może być dla mnie delikatne zaskoczenie. Nie miałem pełnej kontroli nad tym podjazdem, ale widzę, że chyba ziomeczek jakoś zbyt chętnie nie chciał podjeżdżać. Zobaczcie, to kurde, to farmi damage. Ja wcale nie żartuję, to farmi uszkodzenia. I co powinienem zrobić na ten moment? Wydaje mi się, że mogę podjechać na OE gdzieś na plecy. Oni mają ciekawy pojedynek, bo prawdopodobnie nie mogą się wzajemnie przebić. <laughs> Dlatego, że pancerz na OAU względem peny, jaką posiadają na tubach, nie pozwala im na frontalne przebicie. Ja tutaj będę mieć lipę. Jak ja podjadę, to on się prawdopodobnie na mnie obróci. I będzie chciał grać właśnie... A mnie nie? Czemu się na mnie nie obraca ziomek? To jest parodia. To jak to wygląda, to jest parodia. To jest sklejka dwóch ślimaków. No jeżeli tak, to ja skorzystam bardzo chętnie. I dziękuję za darmowe obrażenia. Jest tam jeszcze Nashorn. Chciałem podjechać troszeczkę wolniej.
Ale weszło. 3600 uszkodzeń zrobiłem, nawet nie wiem kiedy. Czyli ten czołg z tym TPM-sem potrafi przyfarmić dyma. No to tak wygląda T78, moi kochani. Ja wam chyba więcej nawet nic mówić nie muszę. Troszeczkę mułowate, troszeczkę to irytuje, jak ten czołg startuje, nie jest za szybki. No z tym pancerzem to sami wiecie, jak to bywa na tych tierach szóstych, tutaj jakoś też szału nie ma. Działko wydaje się całkiem spoko jak na szóstkę, nie mam z nim personalnie problemów, a i przyfarmić sytuacyjnie potrafi całkiem nieźle. Dobrze, że jest ta wieża, dzięki tej wieży jesteśmy w stanie gdzieś tam połapać więcej uszkodzeń. Tylko że zrobiłem 2 kile, 3600, ja nie zrobiłem masterki. Ulala. Więc wymagania na tym czołgu wcale na ten moment nie są takie małe, żeby tę M-kę zrobić. Ciekawe. 2100! A jakbyśmy sobie wzięli takiego Jacksona, no ten ma niższy, ale to są czołgi drzewkowe, tak? To są czołgi drzewkowe, więc tutaj może nie powinienem porównywać ich do... Ale zobaczcie, Nashorn też ma 1755 średnich wymagań. T78 ma 2100, Su-100Y ma 1700, Excalibur, no to nie jest premka, tylko czołg specjalny. Czyli wychodzi na to, że z tych niszczycieli czołgów T78 ma bardzo wysokie wymagania. Zwróćcie na to uwagę, jeżeli będziecie chcieli markować. Oczywiście te wymagania też spadną. A teraz słuchajcie, czołg, który, no nie wiem, co wam powiedzieć. Czy jest to najładniej wyglądająca maszyna na piątych tirach, albo w ogóle w wocie? Nie. Czy da się tym świetnie zagrać w grę komputerową i mieć super rundy? Non-stop? Czy można mieć często super rundy tym czołgiem? Nie. Czy ma olbrzymi potencjał do robienia uszkodzeń? Nie. Czy ma fajny rozrzut podczas ruchu albo w ogóle? Nie. Czy ma wysoką alfę? Nie. Czy ma genialną penę? Jest okej, ale szału też nie robi, to piąty tier w sumie. Czołg z serii Zapchaj dziura. Nie chcę go widzieć <laughs> moim zdaniem. Nie jest to maszyna godna polecenia i godna uwagi, gdy macie T78. Dla mnie T78 jest totalną topką, jeżeli chodzi o porównanie go z tym czołgiem. No ja tutaj nie widzę takiego potencjału dla tej maszyny, który mogłaby mieć podczas właśnie grania w Wocika. Nie jestem, cholera jasna, po prostu fanem. Wyjadę po tego super szafika, wiem, że będę mieć gościa na plecach, ale muszę to zrobić. Jeżeli tego nie zrobię, to zaraz mój teamek tutaj wyparuje i będzie koniec gry. Dobra. Tyle wjechałem, tyle zrobiłem. Bardzo fajnie, bardzo miło. Dzięki, że jesteś tą artylerią. Oczywiście artyleria bardzo pomaga pograć sobie fajnie w giereczkę. Dziękujemy. Może już byś się tam położył spać, Witali, byłoby super. Jestem na U3? A nie, na U2 jestem. Kurde, myślałem, że gram na U3. <laughs> Dzisiaj cały dzień grałem sobie na U3, było ok. W każdym razie, jeżeli ktoś z was się mnie zapyta, cygan, który czołg mam wziąć z tych, za te żetony? Bo akurat będziecie mieć na jeden czołg. No to weźcie sobie T78, zaufajcie mi. Nie dość, że to jest szósty tier, nie piąty. Będziecie mieć spoko losowanka. Tutaj symulator trzymania lewego przycisku myszy nie jest wcale taki zły, o ile możecie faktycznie to zrobić. Jeżeli tego nie możecie zrobić, to prawdopodobnie stanie się z wami to samo, co ze mną, wjedzie po was basotto i was po prostu rozdyma, no. 350 dostałem. Słuchajcie, nie będę tym grał już więcej. Po prostu weźcie sobie, cholera jasna, T78. To by było na tyle. Elo.